Czy kiedykolwiek czułeś, że w tobie jest ukryta moc, uśpiona, czekająca tylko na odpowiedni klucz, który ją obudzi? Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak starożytni mistrzowie potrafili manipulować niewidzialnymi siłami wszechświata z niemal boską precyzją? To, co usłyszysz dzisiaj, to nie tylko wiedza, to starożytne wołanie, które przebija się przez zasłony czasu pochodzące prosto ze świątyń Atlantydy i Egiptu, zakodowane przez oświecony umysł Thota, skryby bogów. W tym filmie odblokujesz zagadkowy Vibrational Code of Thoth i nauczysz się kontrolować swoją energię za pomocą trzech ukrytych sił, które rządzą całym istnieniem. To nie jest tylko film, to rytuał przejścia, portal. Zanim przejdziemy dalej, weź głęboki oddech, połącz się ze swoją duszą i przygotuj się. Jeśli ten temat już cię poruszył, polub go, podziel się nim z tymi, którzy potrzebują się obudzić i napisz w komentarzach: jestem gotowy aktywować swój kod wibracyjny. Tajemnica Kodu wibracyjnego Thota niewielu ludzi wie, że imię Thot nie tylko reprezentuje egipskie bóstwo, reprezentuje żywy archetyp, kosmiczną zasadę. Thot był mistrzem alchemii, skrybą bogów, tym, który skodyfikował prawa wszechświata w symbolach, liczbach i dźwiękach. Jego dziedzictwo nie znajduje się tylko w piramidach lub starożytnych papirusach. Ono cicho pulsuje w każdym atomie, czekając, aż przebudzone umysły je rozszyfrują. Kod wibracyjny Thota to ta ukryta sekwencja, energetyczny język, który, gdy zostanie zrozumiany, pozwala wtajemniczonemu kontrolować własną rzeczywistość. Mówi się w szkołach misteryjnych Egiptu i w tradycjach Atlantydy, że Thot pozostawił ten ukryty kod na trzech poziomach – słowa, symbolu i wibracji. Te elementy połączone otwierają wewnętrzne i zewnętrzne portale. To nie jest zwykła magia, ale zaawansowana nauka duchowa. Kodu nie można znaleźć w księgach. Jest on przekazywany przez częstotliwość, przez dostrojenie. Wielu szuka go na zewnątrz, ale zawsze był w każdym człowieku. Teraz wyobraź sobie, że z każdą decyzją, myślą i emocją emitujesz wibracje. Jeśli wiesz, jak dostosować tę częstotliwość, tworzysz harmonię i manifestację. Jeśli ją ignorujesz, żyjesz uwięziony w chaosie i powtarzających się wzorcach. To właśnie chciał nauczyć to, że jesteśmy nadajnikami i odbiornikami nieskończonej energetycznej sieci. Kto opanuje tę sieć, opanuje swoje własne życie. Nie ma stałego przeznaczenia. Są świadome wybory wibracyjne, kod wibracyjny.
Thota jest również zapisany w legendarnej szmaragdowej tablicy, gdzie napisał: jak na górze, tak na dole. Proste objawienie, ale o przytłaczającej głębi. To jest hasło wibracyjne, które łączy ludzki mikrokosmos z boskim makrokosmosem. Rozumiejąc to połączenie, przestajesz być ofiarą okoliczności i stajesz się współtwórcą swojego istnienia. Dlatego tak wiele kultur czci Thota pod innymi imionami: Hermes, Merkury, Enoch, ponieważ nie jest on tylko istotą, ale samą kosmiczną inteligencją, która rządzi przekazem świętej wiedzy. Kiedy mówimy o kodzie wibracyjnym, mówimy o zdolności przełożenia tej inteligencji na konkretne działanie, przekształcenia mądrości duchowej w codzienną praktykę. Oto wielka tajemnica. Kod nie jest ujawniany tym, którzy po prostu go chcą, ale tym, którzy są gotowi. Wymaga wewnętrznego przygotowania, emocjonalnego oczyszczenia i mentalnej ciszy. Tylko wtedy można dostrzec właściwą częstotliwość. Dlatego w tym filmie zostaniesz poprowadzony nie tylko do poznania, ale i do rozpoczęcia doświadczania tego sekretnego kodowania. Oto zaproszenie. Pozwól słowom przeniknąć poza umysł, zarezonować w twoim polu energetycznym, otwierając uśpione warstwy mądrości. Podróż nie jest racjonalna, jest wibracyjna. I na końcu możesz zdać sobie sprawę, że nigdy nie byłeś poszukiwaczem, ale zawsze strażnikiem tego kodu, czekającym tylko na właściwy moment, aby go aktywować. Teraz, gdy dostrzegłeś tajemnicę, weź głęboki oddech i idź dalej. Zasłona właśnie została podniesiona. Trzy ukryte siły rządzące energią za każdym ruchem, stworzeniem lub transformacją we wszechświecie kryją się trzy ukryte siły, opisane przez Thota i czczone we wszystkich tradycjach mistycznych. Siła twórcza, siła podtrzymująca i siła przemieniająca. Bez względu na twoje przekonania lub kulturę, te trzy moce działają w tobie w tej właśnie chwili. Są niewidzialnym fundamentem, który strukturyzuje rzeczywistość, kluczem do energetycznego i duchowego mistrzostwa. Ignorowanie ich oznacza życie w dryfowaniu. Zrozumienie ich oznacza przejęcie steru swojego istnienia. Pierwsza to siła twórcza, pierwotny oddech, który daje początek wszystkiemu, co istnieje. Jest obecna w akcie mówienia, myślenia i pragnienia. Każda manifestacja zaczyna się od niej. Druga to siła podtrzymująca, fundament, który podtrzymuje istnienie. Podobnie jak oddychanie, które utrzymuje nas przy życiu, ta siła jest filarem, który podtrzymuje kreację w czasie i przestrzeni. Trzecia to siła przemieniająca.
Niewidzialny ogień, który przekształca stare w nowe, chaos w porządek, strach w miłość. Te siły nie są zwykłymi abstrakcjami, są praktycznymi, operacyjnymi energiami. Kiedy wyrażasz głębokie pragnienie, aktywujesz siłę kreatywną. Kiedy podtrzymujesz nawyk lub utrzymujesz związek, działa siła podtrzymująca. A kiedy decydujesz się zmienić wzorzec, uleczyć ból lub wybaczyć, przywołujesz siłę przemieniającą. Tak więc w każdym codziennym geście wchodzisz w interakcję z tymi mocami, świadomie lub nieświadomie. Tot nauczał, że ci, którzy opanują trzy siły, opanują własne przeznaczenie. Dlatego nie przedstawiał ich jako dogmatów, ale jako narzędzia duchowe. Jego zaproszenie brzmiało: naucz się rozpoznawać, kiedy każda siła manifestuje się w twoim życiu. I następnie mądrze nimi kieruj. Nie walcz z nimi. Naucz się płynąć jak alchemik, który przekształca ołów w złoto. Nie poprzez brutalną siłę, ale poprzez inteligencję wibracyjną. Praktyczny przykład. Kiedy budzisz się rano, zamiast włączać autopilota, bądź cicho i przywołuj siłę kreatywną z jasną intencją na ten dzień. Poczuj siłę podtrzymującą, która utrzymuje twoją energię w centrum podczas wykonywania zadań, a pod koniec dnia przejrzyj, co należy przetransmutować. Emocje, myśli lub postawy. W ten sposób przechodzisz od bycia zakładnikiem przypadku do bycia dyrygentem swojej własnej symfonii wibracyjnej. Najczęstszym błędem jest próba kontrolowania wszystkiego racjonalnie, zapominając, że ukryte siły są subtelne, nie uginają się pod ego, ale harmonizują z duszą. Ci, którzy upierają się przy kontrolowaniu siłą, tracą energię. Ci, którzy uczą się dopasowywać do tych mocy, zyskują płynność, spokój i prawdziwą moc. Teraz, gdy znasz te trzy siły, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że zawsze działały w twoim życiu, czy wiedziałeś o tym, czy nie. Ale od teraz nie będą już działać losowo. Nauczysz się je przywoływać, równoważyć i przekształcać jak prawdziwy wtajemniczony. Przygotuj się. Teraz zagłębimy się w pierwszą siłę, twórczą moc, która kształtuje rzeczywistość, siła twórcza, pierwotny dźwięk i moc słowa. Wszystko zaczyna się od dźwięku, słowa. Tot, jako mistrz świętego słowa, wiedział, że dźwięk jest twórczą siłą wszechświata. Nic dziwnego, że tradycje przodków zawsze nauczały, że na początku było słowo. Dźwięk to wibracja, a wibracja to energia w ruchu.
Każde wypowiedziane słowo, każda myśl, którą rozważasz, emituje określoną częstotliwość, kształtując twoją rzeczywistość w niewidzialny, ale potężny sposób. Dlatego też uważanie na to, co mówisz, myślisz i pragniesz, nie jest tylko kwestią moralności. Jest kwestią energetycznej kreacji. Wyobraź sobie, że twoje życie jest jak żyzne pole. Twoje słowa są nasionami, a twoja energia glebą. Jeśli zasiejesz strach, zbierzesz ograniczenia. Jeśli zasiejesz miłość, zbierzesz spełnienie. To jest zasada, której nauczał Thot. Świadomie używaj siły twórczej. Słowa afirmacji, wdzięczności i mocy podnoszą twoją częstotliwość. Skargi, krytyka i osądy zatruwają twoje pole wibracyjne. Za każdym razem, gdy mówisz „mogę to zrobić” lub „jestem w stanie”, aktywujesz siłę twórczą na swoją korzyść. Starożytni Egipcjanie doskonale zdawali sobie sprawę z tej mocy. Używali mantr i świętych dźwięków, takich jak słynne A N K H lub indyjskie Om, aby zharmonizować ciało i ducha. Dzisiaj możesz również zastosować tę praktykę w swoim codziennym życiu. Zacznij dzień od słowa mocy, takiego jak harmonia, siła lub miłość. Wypowiedz je na głos, czując, jak wibracje przechodzą przez twoje ciało. Zauważ, jak twoja energia natychmiast się dostosowuje. Ale jest sekret, który znają nieliczni. Moc słów ujawnia się w pełni tylko wtedy, gdy jest zgodna z uczuciami i intencjami. Nie wystarczy powtarzać fraz mechanicznie, trzeba wibrować z nimi. Thot nie tylko uczył nas mówić, ale wibrować ze słowami. Słowa bez duszy są puste, słowa z duszą są kreatywne. Dlatego pielęgnuj spójność między tym, co myślisz, czujesz i mówisz. Kiedy zrozumiesz tę zasadę, uświadomisz sobie, że wszechświat jest jak lustro dźwiękowe. Nie reaguje na to, czego chcesz, ale na to, co wibrujesz. A ta wibracja jest wyrażana głównie przez słowa, które wybierasz każdego dnia. Chcesz zmienić swoją rzeczywistość? Zmień swoje słownictwo. Chcesz stworzyć nowe życie? Wybierz nowe słowa, które reprezentują to życie. Co więcej, ciche myśli są również kreatywnymi słowami. Nawet to, czego nigdy nie wypowiadasz, wpływa na twoją częstotliwość, a w konsekwencji na twoje wyniki. Dlatego obserwuj nie tylko to, co wychodzi z twoich ust, ale także to, co krąży w twoim umyśle. Przekształć swój umysł w świątynię świętych słów, a zobaczysz, jak twoje życie przekształca się w pole cudów. Siła kreatywna jest zatem twoją największą mocą.
Nie zależy od amuletów, skomplikowanych rytuałów ani zewnętrznych inicjacji. Jest zawsze dostępna, czekając, aż świadomie ją aktywujesz. A teraz, gdy już to wiesz, jak ją wykorzystasz? Weź głęboki oddech, ponieważ teraz zagłębimy się w siłę podtrzymującą, tę, która utrzymuje twoją energię integralną i potężną dzień po dniu. Siła podtrzymująca, równowaga duszy i ciała, tworzenie to tylko pierwszy krok, ale podtrzymywanie tego, co zostało stworzone, to prawdziwa sztuka duchowa. To jest siła podtrzymująca, którą Thot opisał jako niewidzialny filar, który utrzymuje energetyczne struktury razem i tętni życiem. Wyobraź sobie budowę domu. Tworzenie to stawianie ścian, ale podtrzymywanie to dbanie o fundamenty, naprawianie zużycia i rozdarcia, utrzymywanie przestrzeni przy życiu. To samo dotyczy twojej energii. Musi być odżywiana, zrównoważona i chroniona każdego dnia. Największym błędem ludzi jest przekonanie, że wszystko, co muszą zrobić, to życzyć sobie czegoś lub coś stworzyć, aby stało się to automatycznie. Nie, wszechświat wymaga ciągłej obecności i stałego wyrównania. Siła podtrzymująca objawia się na przykład w nawyku medytacji, świadomym oddychaniu, zrównoważonej diecie i regenerującym śnie. Każde z tych działań utrzymuje twoje pole energetyczne nienaruszone i pełne życia, zapobiegając ucieczkom i blokadom. Thot nauczał, że równowaga między duszą a ciałem jest niezbędna do podtrzymania energii. Nie ma sensu wibrować pozytywnie, jeśli zaniedbuje się ciało fizyczne. Świątynią ducha jest ciało i należy je czcić. Praktyczny przykład. Na początku dnia weź trzy głębokie oddechy, czując, jak powietrze wypełnia każdą komórkę. Ta prosta czynność podtrzymuje twoją energię i łączy cię z chwilą obecną, wzmacniając filar wibracyjny. Ponadto siła podtrzymująca objawia się w równowadze emocjonalnej. Niekontrolowane emocje wysysają energię i przerywają przepływ wibracji. Dlatego praktyka samoakceptacji jest niezbędna. Gdy czujesz smutek, strach lub gniew, zaakceptuj te emocje ze współczuciem, bez osądzania. Akceptacja podtrzymuje, podczas gdy osąd rozbija.
W ten sposób pozostajesz cały, silny i pełen życia. Tradycje hermetyczne nauczały również o znaczeniu ciszy i kontemplacji jako praktyk podtrzymywania energii. W hałaśliwym, szybko zmieniającym się świecie tworzenie chwil pauzy jest aktem rewolucyjnym. Spróbuj przynajmniej raz dziennie być cicho przez pięć minut, obserwując swój oddech i bicie serca. Ten prosty rytuał wzmacnia podtrzymującą siłę i zapobiega rozproszeniu się energii. Inny istotny aspekt – relacje. Otaczanie się ludźmi, którzy szanują i podnoszą twoją energię, jest niezbędne. Toksyczne relacje niszczą wsparcie wibracyjne. Zdrowe relacje wzmacniają je. Dlatego wybieraj mądrze, kogo wpuszczasz do swojego pola energetycznego. Pamiętaj, twoja energia jest twoim najcenniejszym zasobem. Teraz zrozumcie, Sustaining Force nie jest czymś, co osiąga się raz i gotowe. To ciągły ruch, codzienny taniec między dbaniem o siebie, chronieniem siebie i odżywianiem siebie. A ci, którzy to opanują, osiągają energetyczną stabilność, zdrowie wibracyjne i duchową jasność. Przygotujcie się, bo teraz wkroczymy w moc transmutacji, alchemiczny ogień, który przemienia wszystko, czego dotknie. Siła transmutacji, wewnętrzny ogień. Alchemiczne życie to zmiana. Nic nie pozostaje statyczne we wszechświecie. Siła transmutacji, trzecia z ukrytych sił, jest tą, która pozwala nam przekształcać ból w siłę, strach w odwagę, cień w światło. Tot, jako mistrz alchemii, wiedział, że prawdziwa duchowa moc leży w zdolności przekształcania gęstych stanów wibracyjnych w wyższe częstotliwości. To wewnętrzny ogień alchemiczny, który cicho płonie w każdej istocie, czekając na aktywację. Kiedy mówimy o transmutacji, nie mówimy tylko o zmianach zewnętrznych, ale głównie o wewnętrznych metamorfozach. Ile razy chciałeś zmienić zachowanie, wzorzec, ograniczające przekonanie, ale nie wiedziałeś jak? Właśnie tam działa siła transmutacji. To niewidzialny impuls, który umożliwia odnowę, uzdrowienie i ewolucję. Ignorowanie go oznacza pozostawanie w pułapce powtarzających się cykli. Aktywowanie go oznacza uwolnienie się, aby żyć nową wersją siebie. Starożytni alchemicy symbolizowali tę siłę ogniem.
Elementem, który rozgrzewa, transformuje i oczyszcza. To samo dotyczy ludzkiej energii. Kiedy decydujesz się stawić czoła swoim cieniom, objąć swoje rany i uczyć się od nich, aktywujesz wewnętrzny alchemiczny ogień. Dlatego nie bój się kryzysów ani trudnych momentów. Są one cennymi okazjami do transmutacji, oknami do twojej duchowej ewolucji. Praktyczny przykład. Kiedy czujesz gniew, zamiast go tłumić lub wybuchać, weź głęboki oddech i zapytaj siebie, czego ta emocja chce mnie nauczyć? Ten prosty akt przekształca destrukcyjną emocję w portal samopoznania. W ten sposób ogień, który wcześniej płonął, teraz rozświetla się. To jest hermetyczny sekret. Wszystko może zostać przemienione, gdy zmienisz swoją wibrację. Ale uważaj, siła transmutacji nie jest bierna. Wymaga świadomego działania, odwagi i poświęcenia. Nie wystarczy chcieć się zmienić. Musisz działać inaczej, myśleć inaczej, wibrować inaczej. Dlatego Tot nauczał, że alchemia zaczyna się wewnątrz i manifestuje się na zewnątrz. Kiedy zmieniasz się wewnętrznie, świat zewnętrzny nieuchronnie dostosowuje się do twojej nowej częstotliwości. Wielką lekcją siły transmutacji jest to, że nie jesteś ofiarą okoliczności, ale alchemikiem swojego własnego istnienia. Wszystko, co jest dziś bólem, może stać się siłą. Wszystko, co jest dziś ograniczeniem, może stać się ekspansją. Musisz tylko świadomie aktywować ten wewnętrzny ogień i pozwolić sobie spalić to, co już ci nie służy, a następnie odrodzić się. A teraz, gdy znasz już trzy ukryte siły, jesteś gotowy nauczyć się, jak w praktyce aktywować kod wibracyjny Thota. Przygotujcie się. Rytuał zaraz się rozpocznie. Jak aktywować kod wibracyjny Thota w życiu codziennym? Znajomość kodu wibracyjnego to dopiero początek. Prawdziwa moc leży w jego codziennej, świadomej aktywacji. Tot pozostawił praktyczne nauki, które są nadal używane przez wtajemniczonych, okultystów i mistyków. Pierwszym krokiem do aktywacji kodu jest milczenie. Tak, cisza jest bramą. Przed jakimkolwiek rytuałem oddychaj głęboko. Zamknij oczy i wsłuchaj się w dźwięk swojego serca. To jest rytm wibracyjny, który dopasuje cię do pola energetycznego Thota. Następnie przywołaj trzy ukryte siły. Mentalnie oświadcz, aktywuję teraz kreatywną, podtrzymującą i transmutującą siłę we mnie. Poczuj, jak te moce wyłaniają się z twojego centrum jako trzy świetliste spirale przeplatające się. Wizualizuj złoty kolor otaczający twoje ciało jak wibracyjna zbroja.
Ta praktyka, powtarzana każdego dnia po przebudzeniu, dostosowuje Twoją częstotliwość i wzmacnia Twoje pole energetyczne, aby poradzić sobie z każdym wyzwaniem. Słowa mocy to kolejny niezbędny element. Wybierz wibracyjną mantrę, która reprezentuje Twój obecny cel. Może to być jestem światłem, jestem mocą lub jestem równowagą. Powtarzaj ją trzy razy rano i trzy razy przed snem. Nie tylko ją wypowiadaj, poczuj ją. Każda sylaba powinna wibrować w twojej klatce piersiowej jak święty bęben, rozbrzmiewając echem w twoim polu aurycznym. W ten sposób kod zapuści korzenie w twoim bycie, kształtując twoją rzeczywistość od wewnątrz. Używaj także symboli. Tot był wielkim mistrzem symboliki. Jednym z najpotężniejszych symboli jest kwiat życia, który reprezentuje świętą geometrię wszechświata. Umieść jego obraz na swoim ołtarzu, w domu lub jako osobisty amulet. Za każdym razem, gdy na niego spojrzysz, weź głęboki oddech i połącz się z myślą, że jesteś częścią tego doskonałego porządku kosmicznego. Inną podstawową praktyką jest pisanie wibracyjne. Każdego ranka zapisz sobie wyraźną intencję na dany dzień. Na przykład, dzisiaj moja energia będzie energią spokoju i skupienia. Pisanie jest fizycznym przedłużeniem siły twórczej. Przekształcając myśl w słowo pisane, zakotwiczasz swoje wibracje na płaszczyźnie materialnej, przyspieszając manifestację. Uczyń z tego święty rytuał, tak jak starożytni egipscy skrybowie, którzy zapisywali wieczność w kamieniu. I nigdy nie lekceważ mocy świadomego oddychania. Trzy razy dziennie zatrzymaj się w tym, co robisz i oddychaj głęboko, wizualizując, jak energia życiowa wchodzi i wypełnia każdą komórkę. Podczas wydechu wyobraź sobie, że uwalniasz wszelkie napięcia i blokady. Ta prosta praktyka przywraca równowagę twojej częstotliwości i zapobiega odłączaniu się od twojego kodu wibracyjnego w ciągu dnia. Na koniec praktykuj wdzięczność. Każdej nocy podziękuj w myślach za trzy rzeczy, które się wydarzyły. Wdzięczność jest jedną z najwyższych częstotliwości wibracyjnych i wzmacnia siłę podtrzymującą. Kiedy dziękujesz, potwierdzasz wszechświatowi, że rozpoznajesz i szanujesz przepływy energetyczne, które rządzą twoim życiem. W ten sposób pozostajesz w zgodzie z kodem.
Teraz, gdy znasz praktyki, zrozum, aktywowanie kodu wibracyjnego. Thota nie jest odosobnionym wydarzeniem, ale codziennym wyborem, inicjacją, która jest odnawiana każdego świtu. Przygotuj się, bo teraz nadchodzi ostateczna inicjacja. Staniesz się panem swojej własnej energii. Ostateczna inicjacja. Stanie się panem własnej energii. Dotarliśmy do szczytu podróży, ostatecznej inicjacji. Momentu, w którym poszukiwacz staje się mistrzem. Stanie się mistrzem własnej energii nie oznacza sztywnego kontrolowania wszystkiego, ale raczej mądrego płynięcia przez niewidzialne prądy, które rządzą istnieniem. Tot nie szukał ślepych uczniów, ale świadomych mistrzów zdolnych do współtworzenia swojej rzeczywistości z harmonią i mocą. Teraz to jest twoje powołanie – stać się alchemikiem swojego własnego życia. Mistrzostwo duchowe nie jest celem samym w sobie. Jest ciągłą praktyką. Oznacza rozpoznawanie, kiedy twoje wibracje są niskie i wiedzę, jak je podnieść. Zauważanie, kiedy twoja energia jest rozproszona i wiedzę, jak ją skupić. Oznacza to patrzenie na wyzwania nie jako na kary, ale jako na okazję do nauki i ekspansji. To właśnie robił Tot. To samo robią wszyscy ci, którzy łączą się z kodem wibracyjnym. Pamiętaj, wszystko jest energią. Twoje ciało, twoje myśli, twoje emocje, wszystko wibruje, a ktokolwiek opanuje swoją wibrację, opanuje swoje życie. Prawdziwa wolność duchowa nie polega na uciekaniu od trudności, ale na wiedzy, jak przekształcić każdą z nich w krok ewolucji. To jest droga do mistrzostwa, dziedzictwo, które Tot pozostawił ludzkości. Nie jako odległą obietnicę, ale jako możliwą, codzienną i świętą praktykę. Od teraz nie jesteś już zagubionym poszukiwaczem. Jesteś świadomym strażnikiem swojego własnego pola wibracyjnego. Każde słowo, które wypowiadasz, każda myśl, którą rozważasz, każde działanie, które podejmujesz, będzie świadomym aktem energetycznej kreacji. Staniesz się latarnią, promieniującą światłem, równowagą i mocą, inspirującą innych do przebudzenia się do ich wewnętrznego mistrzostwa. Mistrz nie szuka oklasków ani uznania. Mistrz po prostu jest. Kroczy w ciszy, z pokorą, ale z obecnością, która przemienia wszystko wokół niego. To jest jego nowa tożsamość, mistrz własnej energii, współtwórca swojej rzeczywistości, strażnik wibracyjnego kodu Thota.
Więc świętuj, weź głęboki oddech i uznaj ogrom tej chwili. Przekroczyłeś zasłony nieznanego, zmierzyłeś się ze swoimi cieniami, aktywowałeś ukryte siły i teraz odrodziłeś się jako istota wibracyjnie świadoma. To rytuał przejścia, którego niewiele dusz ma odwagę się podjąć, ale ty to zrobiłeś. I zawsze pamiętaj, kod wibracyjny Thota jest wieczny, jest w tobie i zawsze będzie. Kiedykolwiek go potrzebujesz, wróć do tych praktyk, przywołaj trzy ukryte siły i pozwól im cię prowadzić. W ten sposób twoje życie będzie harmonijnym tańcem pomiędzy kreacją, utrzymaniem i transmutacją. Jeśli ten filmik poruszył twoją duszę, polub go, udostępnij i napisz w komentarzach: jestem panem swojej energii. W ten sposób twoje wibracje ulegają wzmocnieniu, a twoja inicjacja zostaje skonsolidowana. Podróż trwa dalej i już nigdy nie będziesz taki sam.